Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie i dzisiaj w końcu i na mnie przyszedł czas na pierwsze podsumowanie czytelnicze z zeszłego roku, czyli na najgorsze książki, które przeczytałam w dwa tysiące dziewiętnastym. I wydaje mi się, że jestem ostatnią osobą w internecie, która wrzuca te podsumowania czytelnicze, bo tak naprawdę większość osób zrobiła to już w grudniu, ale ja tego w grudniu robić nie chciałam, bo stwierdziłam, że może przeczytam jeszcze jakąś książkę do końca grudnia, która się okaże najlepsza, najgorsza. Ja już te podsumowania nagram, nie będę ich mogła uwzględnić i stwierdziłam, że tak jak zwykle poczekam po prostu do końca roku i wrzucę te podsumowania najlepszych i najgorszych książek w styczniu. No już jest dosyć późno, bo ja jak zwykle zanim się zebrałam, nagrałam, przygotowałam i w ogóle to trochę czasu, e, trochę czasu, że tak powiem, zmarnowałam, ale jestem. Dzisiaj mam nadzieję, że w ekspresowym tempie opowiem Wam o pięciu najgorszych książkach, które przeczytałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I po pierwsze, tak jak właśnie to przed chwilą powiedziałam, będą to książki, które przeczytałam w zeszłym roku, czyli nie książki wydane, które przeczytałam, tylko wszystkie książki wydane w różnych latach. Co prawda znajdzie się tam też prawdopodobnie jedna albo dwie książki, które miały swoje premiery w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Chyba będzie tylko jedna taka książka, tak mi się wydaje, że ona była tylko, jako jedyna miała premierę w zeszłym roku. Ale w każdym razie jakby chciałabym to zaznaczyć, że nie są to książki tylko z zeszłego roku, ale z różnych lat, które ja przeczytałam w zeszłym roku. A po drugie nazywam ten film najgorszymi książkami dwa tysiące dziewiętnastego, ale tak naprawdę uważam je bardziej może za rozczarowania, za książki, które nie spełniły moich oczekiwań, za książki, które może niekoniecznie były w gatunku, który by mi pasował albo coś, wiecie, no nie są to najgorsze książki, których nigdy w życiu bym powiedziała nie czytajcie, bo też są takie książki, które kiedyś czytałam, chociażby w zeszłym roku czy dwa lata temu było takie podsumowanie, że były książki, których Wam odradzałam, żeby w ogóle tam ich na nie nie patrzeć, nie dotykać, nie spoglądać, nie myśleć o nich. Natomiast te książki wydaje mi się, że mogą znaleźć swoich, że tak powiem, wielbicieli, ale do mnie po prostu nie przemawiają i w całości książek, które przeczytałam w zeszłym roku, a było ich pięćdziesiąt sześć, te pięć było po prostu najsłabsze. I pierwszą książką na mojej liście jest Korponinja. Książka, którą przeczytałam, bo jakby kolekcjonuję książki związane z historiami o korporacjach, bo sama w takiej korporacji pracowałam i byłam ciekawa, w jak zabawny sposób mogą być niektóre historie z takich przedsiębiorstw przedstawiane. Ja je chciałam czytać, śmiać się, przeżywać jakieś swoje wspomnienia, wiecie, porównywać swoje sytuacje z pracy z tymi przedstawionymi w książkach. Niestety na Korponinży dosyć mocno się zawiodłam. Jest to książka, która miała być satyrą i prawdopodobnie To, co było w tej satyrze śmieszne, mnie nie śmieszyło zbytnio wcale. Nie mogłam znaleźć sytuacji zbytnio podobnych do mojego życia w korporacji, więc to była taka książka, która mnie zawiodła, ale być może dlatego, że gatunek, jakim jest satyra, być może po prostu mi nie odpowiada i nie odnalazłam się w tym tak, jak niejedni inni, którzy na przykład satyry lubią. No cóż, książka nie przypadła mi zbytnio do gustu, ale nie zamierzam zrezygnować z czytania książek o korporacji. Może jakieś inne inne tytuły spodobają mi się bardziej. Książka numer dwa to kolekcja nietypowych zdarzeń Toma Hanksa. Chciałam tą książkę przeczytać już dawno, dawno, kupiłam ją kilka lat temu, w końcu miałam okazję się za nią zabrać i też się troszkę rozczarowałam. Jest to zbiór opowiadań, które w większości są połączone właśnie motywem maszyny do pisania, ale przyznam Wam szczerze, że chyba kojarzę na ten moment tylko jedno opowiadanie z tych wszystkich, a było ich tam naprawdę sporo. Żadne mnie jakoś szczególnie nie urzekło. Jedno z nich pamiętam, ale w ogóle nie pamiętam, w jakim kontekście pojawiła się tam właśnie ta maszyna do pisania, bo była to historia o synu i ojcu, którzy surfowali na plaży. Nie mam pojęcia, jak to się skończyło, jak to się zaczęło. Pamiętam, że jedna taka historia była, za dużo nie pamiętam. I wiem, że o ile krótka forma jest fajna, opowiadania są fajne, szybko się je czyta, mogą być wciągające, wydaje mi się, że opowiadania też trzeba umieć pisać, żeby na tych kilku stronach potrafić zainteresować czytelnika, przedstawić mu całą, czasami dosyć skomplikowaną historię. Ja bym chyba tego nie potrafiła i to, w jaki sposób robi to właśnie te swoje historie przedstawia pan Tom Hanks, też nie bardzo mi pasują. Fajny był pomysł z tym motywem e, maszyny do pisania, ale jakby już po czasie, po roku, bo nie pamiętam, kiedy tą książkę czytałam, w lutym, w marcu, no jakoś na pewno w pierwszej połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku, to przyznam się Wam szczerze, że w większości opowiadań nie pamiętam i nie czuję jakiejś takiej, jakiegoś takiego sentymentu, żeby z wzruszeniem albo z jakimiś większymi emocjami do tych książek wracać, ale sądzę i uważam, że na pewno ta książka ma też swoich wielbicieli i fanów. Wcale się nie dziwię, po prostu to jest kolejna książka, która nie przypadła mi zupełnie do gustu. Książka numer trzy, która się tutaj pojawi, to Król Kier. W dwa tysiące dziewiętnastym roku we need ya wypuściła trzecią i chyba ostatnią część tej trylogii. Ja miałam okazję przeczytać pierwszy tom, czyli Króla Kier, i powiem Wam tak. Historia bardzo stereotypowa, jak dla mnie, po przeczytaniu wielu różnych historii z takimi samymi lub podobnymi wątkami, to jest dla mnie po prostu kolejna oklepana książka z takim samym schematem, który możecie znaleźć w wielu innych książkach.
Na początku było tak, że ja tą książkę bardzo mocno wiązałam z, ze Zmierzchem. Ze Zmierzchem, który uwielbiam w wersji książkowej, bo w filmowej tak nie bardzo. I ja do Zmierzchu mam wielki sentyment, bo czytałam go lata temu, gdy byłam nastolatką. Ja z tą książką trochę też dojrzewałam. Niektóre wydarzenia z tej książki łączyły się z tym, co ja też aktualnie na różnych etapach związków, y, związków przeżywałam. Więc byłam naprawdę bardzo blisko z bohaterami, jakkolwiek głupio niektóre postacie by tam nie wyglądały, ale była to dla mnie naprawdę cudowna historia i to, że ja porównuję coś do Zmierzchu, czasami ma taki bardzo pozytywny wydźwięk z mojej perspektywy. Natomiast Król Kier sprawił, że to jest w ogóle książka polskiej autorki, jeżeli byście nie wiedzieli, na pewno o tym wiecie, ale to jest warte wspomnienia i to jest dla mnie z jednej strony taki polski Zmierzch, ale gorszy polski Zmierzch. Jakoś tak nie do końca ten Król Kier mi przypadł do gustu. Było tam kilka elementów, które mnie fascynowały. Podobało mi się, jak znowu z innej perspektywy jest pokazana magia. I to jest dla mnie naprawdę niesamowite. Był tam wykorzystany motyw cyrku, a ja tak naprawdę chyba jeszcze żadnej książki z motywem cyrku nie czytałam, więc to też było dla mnie coś fantastycznego. Jednak nie było tam na tyle dużo pozytywnych i zaskakujących dla mnie wydarzeń, które sprawiłyby, że ta książka byłaby dla mnie fantastyczna. Jest dla mnie jedną z kolejnych książek, które można chcieć lub nie chcieć przeczytać. O tej książce mówię też w osobnej recenzji. Ja w ogóle postaram się Wam do tych wszystkich książek zostawić linki albo tu w kartach, albo w opisie pod filmem, bo albo nagrywałam o tych książkach osobne filmy, w których, do których możecie wrócić i sobie jeszcze raz obejrzeć i ocenić. Natomiast są też książki, o których mówiłam tylko we wrap-upach, tylko kilka słów, więc jeżeli chcecie, to zapraszam. Gdzieś tu albo pod filmem będą odnośniki, więc zapraszam do oglądania, bo nie chcę się tutaj zbytnio rozgadywać. W każdym razie Król Kier może by mi się spodobał, gdybym była kilka lat młodsza, może gdybym znowu była nastolatką i nie znała jeszcze Zmierzchu. Może gdyby to było moje pierwsze spotkanie z tego typu literaturą, z tego typu schematami, może podobałaby mi się bardziej. Na ten moment no jednak jestem na nie, ale znowu to nie jest jakaś najgorsza i książka, której Wam odradzam, nie czytajcie. Nie, czytajcie jak najbardziej, jest to bardzo spoko młodzieżówka, tylko po prostu ja poczułam się troszkę taka rozczarowana czytając ją, bo, bo spodziewałam się po tej książce po prostu czegoś więcej. Książka numer cztery w moim zestawieniu i to też, właśnie, zapomniałam Wam tego na samym początku powiedzieć, to nie jest tak, że ja te książki układam y, numerologicznie jakoś od jeden y, najlepszej do pięć najgorszej wśród najgorszych, czy najlepszej wśród najgorszych. Nie, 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 to są po prostu y, losowe tytuły, ja tego nie układałam jakoś specjalnie. E, Chodzi o to po prostu, że to jest pięć takich konkretnie książek, które mi się w zeszłym roku nie spodobały, a nie, że, że na przykład numer pięć to jest najgorsza wśród najgorszych, a numer jeden to najlepsza. Nie, nie.
nic z tego, więc jakby nie przykładajcie wagi do kolejności, w jakim Wam te książki przedstawiam. Tak więc wróćmy do numeru cztery. Pozwól mi wrócić od pani B A Paris, Pari, czy jakkolwiek się czyta nazwisko tej autorki, i to jest dla mnie chyba największe <laughs> rozczarowanie zeszłego roku, bo to jest książka właśnie jedna z tych, które zostały wydane w dwa tysiące dziewiętnastym roku i to jest moim zdaniem najgorsza książka tej autorki. Czytałam Za zamkniętymi drzwiami, czytałam, e, czytałam też tą drugą książkę, której zawsze zapominam tem, e, tytuł, e, i czytałam właśnie Pozwól mi wrócić i powiem Wam szczerze, że liczyłam, że może właśnie ta druga książka wydana w dwa tysiące osiemnastym roku była takim chwilowym spadkiem, bo Za zamkniętymi drzwiami naprawdę wystartowało w moim odczuciu z bardzo wysokiego po prostu takiego poziomu. E, Druga książka no troszeczkę tak całkiem mocno spadła, natomiast liczyłam, że gdzieś tam pani Pari się odbije od tego i trzecia książka będzie po prostu fantastyczna i przebije Za zamkniętymi drzwiami. Niestety tutaj mamy bardzo mocną tendencję spadkową i Pozwól mi wrócić było po prostu nudne poniekąd, nie było wcale zaskakujące, a zakończenie całej historii było po prostu rozczarowujące i nie dające satysfakcji. Przyznam szczerze, że skoro pani Pari pisze kryminały, thrillery, czy jakkolwiek by tego gatunku nie nazwać, przy Za zamkniętymi drzwiami miałam naprawdę ciary na plecach i przeżywałam to, co tam się działo z bohaterką i w ogóle jak to wszystko było przedstawione. Przy drugim tytule było tak, że że trochę wiele rzeczy przewidziałam, ale nadal świetnie się bawiłam, bo niektóre rzeczy trzymały w napięciu, fajnie były rozwiązane i w ogóle. Natomiast przy trzeciej książce to było tak, takie, nie wiem, bardzo na siłę, wymuszone były niektóre wątki, jakoś tak, no nie podobała mi się ta książka za bardzo, ale może są osoby wśród Was, którym się ta książka spodoba, bo dla mnie, no, dla mnie to nie jest w ogóle nic fajnego. I ostatnia książka to pozycja numer pięć, czyli Zenith. Książka, która też miała premierę w dwa tysiące dziewiętnastym roku i książka, której, po której spodziewałam się, że mi się nie spodoba, bo akcja całej książki dzieje się w kosmosie, a ja nie przepadam za książkami, które się dzieją w kosmosie, ale stwierdziłam, że dam jej szansę, bo może jednak któraś książka w końcu mnie przekona do tego, że rzeczy czy fabuła dziejąca się w kosmosie może być spoko. I okazało się, że fakt tego kosmosu i tego, że całość akcji właśnie się tam dzieje, nie było najgorszą rzeczą.
Najgorszą rzeczą była cała reszta. Tak naprawdę Kosmos to był pikuś i o Zenicie jest zupełnie osobna recenzja, do której Was zapraszam, bo nie chcę się powtarzać, ale tak naprawdę tam wiele rzeczy nie wyszło, wiele rzeczy było przeciągniętych na siłę. Wydaje mi się, że ciekawsze, ciekawsze wątki były na siłę skrócone zupełnie niepotrzebnie. Książka mi się tak ciągnęła, że w połowie myślałam, że umrę z nudów. Były w ogóle rozdziały napisane tak, że człowiek w ogóle nie rozumiał, co czytał i że w ogóle po co to jest tam wstawione. Główna bohaterka była jedną wielką sprzecznością, a szkoda, bo była kreowana na taką silną, niezależną, naprawdę kobietę, która mogłaby być może jakimś wzorem dla innych, a tu się okazało, że, że coś po prostu nie wyszło. To jest książka, w której naprawdę wydaje mi się, że wiele rzeczy nie wyszło i wydawało mi się, że może te negatywne opinie, o których słyszałam, że Zenit zbiera za granicą, są przesadzone, bo wiecie, to jest książka wydana przez booktuberkę, więc ludzie różnie podchodzą do takich książek i na przykład oceniają ją źle, bo danej youtuberki czy booktuberki nie lubią. Więc jakby brałam na to bardzo mocną poprawkę. Zresztą ja tej dziewczyny nie oglądam, więc podeszłam do niej z taką czystą kartą i w ogóle, jednak okazało się, że faktycznie czy można tą dziewczynę lubić, czy nie lubić, to książka jest naprawdę słaba i szko- a szkoda, bo napisały tą książkę we dwie, więc licząc to, że pisze się książkę w dwie osoby, to powinno pójść łatwiej niż samemu, ale może ja się nie znam, bo nigdy nie pisałam książki. I tak, może, może tu jest mój błąd, a w każdym razie Zenit trafił na listę najgorszych książek przeczytanych przeze mnie w zeszłym roku. Mają się prawdopodobnie pojawić kontynuacje tej książki, ale szczerze nie mam pojęcia, czy będę chciała je przeczytać. I z mojej strony dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że jeżeli jesteście fanami którejś z tych książek, które właśnie dzisiaj wymieniłam, to się na mnie nie obrazicie, ale prawda jest taka, że każdy tytuł będzie miał swoich zwolenników i przeciwników, a jeżeli są różne zdania na temat jednej książki, to uważam, że to jest fantastyczne, bo zawsze można o tej książce więcej podyskutować, spróbować wymienić się zdaniami, co w tej książce wyszło, co nie wyszło, co się podobało, co nie. I to jest zawsze fajne, jeżeli chodzi o książki, bo pobudza do większej, dłuższej dyskusji. Ja Was do takiej dyskusji zachęcam. Dzielcie się koniecznie ze mną w komentarzach pod tym filmem swoimi najgorszymi książkami, które przeczytaliście w zeszłym roku, czy to najgorszymi, czy większ-, największymi rozczarowaniami, książkami, które nie przyniosły Wam satysfakcji, może książkami, których nie dokończyliście, bo Wam się je źle czytało. Koniecznie dajcie mi znać, żebym może w tym nowym roku troszeczkę je takim delikatnym łukiem ominęła i skupiła się tylko na tych tytułach, które będą mi się podobały, a tych w kolejnym filmie będzie na pewno więcej, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce, pa!